Chłodnica spalin E G R Land Rover Jaguar powyżej dwa tysiące czternastego roku. Tutaj mamy zestaw naprawczy do chłodnicy spalin. Ogólnie ten zestaw już jest wymieniony. Tu zostały nam stare części, sitko i uszczelka. Tutaj z tej strony, gdzie jest czujnik temperatury spalin, znajduje się sitko, które należy zdemontować i wymienić. Wykręcamy tutaj te śrubki, wyrzucamy starą siatkę. Mamy siateczkę, sitko, które należy wymienić. Nowe sitko już jest wymienione. Uszczelka. Widzimy sitko, czujnik spalin, temperatury. Jeśli będziecie chcieli, to wrzucę film z wymianą tutaj tego zestawu naprawczego. Wtedy dajcie suba i łapkę w górę. Pozdrawiam.